Dzień dobry ludziska. Jesteśmy w Gdyni, jak widać. To będzie vlogasek z IronManGdynia dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zapraszam. Postaram się Wam w tym odcinku pokazać, jak przebiegają te zawody. Jutro będzie się tutaj odbywała połówka i pełny Ironman. Pełny zaczyna się o szóstej, więc my zaczynamy nagrywki dla Akademii już w okolicach piątej z hakiem, w strefie zmian. E, nagrywamy część wywiadów, tam strefę, rowery, tam sporo innych rzeczy. No i będziemy tutaj do, e, do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej mniej więcej i postaram się Wam cały ten dzień pokazać. Pierwszy raz jestem na pełnym Ironmanie, także będę od początku do końca z tymi fajerwerkami, z tym kibicowaniem. Supportuję tutaj też jednego z naszych akcjonariuszy, ale o tym też będzie osobny odcinek. No jaram się tym trochę, no oczywiście jest taka podniosła atmosfera, jest adrenalina, mnóstwo znajomych, sporo fajnych tutaj rzeczy się gdzieś tam dookoła dzieje. No i postaramy się Wam to z Karolem pokazać. No u mnie będzie vlogasek, Karol będzie nagrywał jakieś przebitki. E, wpadajcie też na kanał Akademii, na którym będzie i zarówno aftermovie, jak i szereg e, wywiadów. Już kilka tych wywiadów nagraliśmy teraz w, przy okazji sprintu, no ale jakby najwięcej będzie jutro. Także to tyle tytułem wstępu i widzimy się dalej. No ale Karol, co się wydarzyło?
Kurde, wydarzyło się wiele i było fajnie. Jest nagle dwudziestu trzydziestu prosów, nagrywamy trzydziestosekundowy filmik
Kilka set. I umówiłem się z nimi, no z dziesięcioma z nich, że zaraz nagrywamy.
i ich nie ma! Nie ma!
Obróciłem się do Samalonga.
Oni poszli na stegny na plażę. <laughs> Lechu, oni boją się tego pytania, wiesz jakiego? Tego pytania się boją, wszyscy się boją tego pytania, no.
Tego pytania. Idziemy do Expo, idziemy do Expo coś nagrać, coś w tamtym rejonie opędzlować i nagrać odcinek vlogaska z tym, jakie prosi mają rowery. Kolejne kilka wywiadzików nagrane, między innymi z panem Jerzym Górskim, z Adrianem Kosterą, e, z Miłoszem Sowińskim, no i kilka innych fajnych. Także wpadajcie na e, kanał Akademii Triathlonu, który tutaj Ka- Karol podlinkuje.
Gdzie? Stary, tu, patrz, patrz, tu, na łódeczce taki wielki kanał.
<laughs> I w najbliższych kilku tygodniach będziemy publikować wszystkie te nagrania, które, które zostały zrobione. Operator mnie zmusił do zjedzenia, cześć, Ryb, rybki i pipki.
Rybki i frytki.
<laughs> Na jutro musimy mieć opracowaną strategię żywieniową. I patrzcie, co mamy między innymi Między innymi na dzisiaj już miałem batony. Widać batony, widać.
A, przepraszam, przepraszam.
Żele.
A, a będzie dzisiaj carboloading?
Będzie. Dzisiaj ładujemy węgle. Teraz jemy rybkę z frytkami. Jest osiemnasta dwadzieścia. Nagrywamy jeszcze odcinek w, w strefie. I idziemy na pizzę i makaronik. Dobra ludzie, zaczynamy ten dzień. Jest równo piąta rano. Karol jedzie zawieźć statyw do strefy zmian.
Piąta cztery już, czas mija, czas mija, to jest najważniejsze.
Ludzie już na strefę idą. O szóstej startują. To będzie długi, intensywny, ciekawy dzień. Trzymajcie za nas kciuki. Karol zaraz przyjedzie. Zobaczymy, co tam w tej strefie się dzieje. Część prosów zarejestrowanych, tych, których rowerów wczoraj nam brakowało, to po prostu nie ma. Czyli tych kilku osób tutaj, tam kogoś. Ale powiem wam, że czuć już tą taką adrenalinkę wśród ludzi. Nie, nie byłem jeszcze o piątej rano na starcie, ale nawet jak jestem rano na starcie, typu siódma, ósma w strefie, to też są jakieś takie emocje, adrenalinka, no i czuć tutaj to skupienie. Nikomu nie chcę dupy zawracać, więc z nikim tutaj za bardzo gadać teraz przed startem nie będę, a szczególnie nie, na pewno nie z prosami. Wygląda na to, że to, to przejście to są w większości ludzie z połówki, no bo tutaj teraz w miarę pusto. Tutaj są w większości ludzie chyba z pełnego. I tutaj już jest strefa worków. To nie wiem na ile, na ile znacie ten system, ale wszystkie Ironmany mają oczywiście system workowy. Nie przebieramy się i tak dalej przy rowerze, z koszyka, z jakiegoś tam pudełka, czy coś jak to bywa na zawodach mniejszych. Tylko wybiegamy z wody, dobiegamy tu na ławeczce lub tu sobie obok, w każdym razie z worka wyciągamy sprzęty rowerowe, czyli kask i tak dalej. Zostawiamy piankę, okularki, lecimy z tym kaskiem już na rower, rowerem, no i później na końcu to samo z bieganiem, nie? Także to jest taki system, który ma to usprawnić i na początku wygląda to przerażająco, ale, ale jest rzeczywiście sprawniejszy, wygodniejszy. Piąta dwadzieścia.
Look at me, look at me.
<laughs>
Outfit of the day, rainy hoodie, rainy shorts,
Piąta dwadzieścia, wszyscy osrani przed startem.
raining man.
<laughs> I akurat Raining Man. Masakra. Jedno co trzeba powiedzieć, to że na takich dużych zawodach, nie wiem czy na wszystkich Ironmanowych, ale na tych, na których ja byłem, a szczególnie tutaj na tych w Gdyni, no to organizacyjnie, jeśli chodzi o infrastrukturę, bardzo dużo jest zrobione, jest właśnie dużo, dużo namiotów tu do przebierania, te worki, sporo tojtojów, no ogólnie dużo się dzieje i nie jest tak jak na nawet niektórych dużych zawodach z innego brand, z innych brandów, gdzie różnie z tym bywa. Chociaż no Challenge na przykład też jest super zorganizowane, nie? Ocean Lava, ten na którym byliśmy w Czarnogórze, no to tak różnie powiedzmy, ale W każdym razie jakby puenta jest taka, że bardzo profesjonalnie jest to zorganizowane, mnóstwo tej infrastruktury, namioty, widzicie, widzicie ogromne trybuny, tutaj będzie ta strefa, jest ta strefa, z której będą wchodzić.
Ktoś spojrzy, to będzie dokładnie wiedział, w którym miejscu jest wejście do strefy startowej.
Większość ludzi już w piankach, pianki, okularki, porozgrzewani albo w trakcie.
Tu w tym miejscu też, jeżeli komuś przerwał się czepek albo czepka nie wziął ze sobą, można wziąć zapasowy, a także jeżeli jest do odebrania właśnie przy wejściu do strefy startowej.
Nie widać aż takiej paniki, muszę wam powiedzieć. Widocznie w większości dobrze przygotowani, dobrze wytrenowani. Jakoś to, jakoś to wygląda. Trochę zazdroszczę im, kurde, wszystkim.
Pamiętajcie o
Mają pierwsi, pierwsi zawodnicy z tego pierwszego prostokąta dopływają.
Pierwsze jest już bardzo blisko. Kibice, kibice, kibice! Nie będą tutaj milknąć, bo przecież ta...
Jeszcze niektórzy zawodnicy tam są dopiero na nawrotce, a on już tutaj.
I głośny hałas!
Brawo, dawaj, dawaj!
I już wyjdzie.
Pierwsi zawodnicy już wychodzili z wody, pierwsze kilka osób. Pierwszych dwóch już jest na rowerze, tam trzeci, czwarty się tu przebiera. No i spora przewaga do kolejnych. Także no za chwilę się tu zacznie robić gęsto. Jak na razie nie jest aż tak gęsto, jest, jest bardzo spoko. Kolejni zawodnicy już na wyjściu na trasę. Kolejni zawodnicy. Widać, niektórzy troszkę bardziej zmęczeni, niektórzy mniej. Bardzo ładnie, dajesz, dajesz, super. Ale rower bardzo ładny. Nie wiem, co to było, chyba kanion. Dobra, patrzcie, ile się dzieje. Na połóweczkę już ludzi bardzo dużo, znacznie więcej niż na tym pełnym. Naprawdę dużo. Słoneczko świeci, pogoda ładna, atmosfera teraz. Atmosferka taka jest teraz bardzo <laughs> pozytywna. Kurde no, postartowałby człowiek, kurwa. Nie ma to tamto. Poza prosami triathlon to amatorzy. I patrzcie, jak to pięknie wygląda.
Natalia Van Hagen, Julia Skała. I ruszyli mężczyźni, a na starcie kobiety.
Kolejna pielgrzymka dzisiaj między strefami. Idziemy teraz na wyjście, na wyjście z wody, no pro i później amatorów.
A few moments later.
Long odstawił rower. Szyb-, chwilę szybciej niż estymowała apka. No już się przebiera, leci na biegi, więc zaraz będzie nam tutaj biegł. E, no i przewagę ma bardzo dużą. E, solidne kilka minut versus drugi. Dwie minuty, ponad dwie minuty przewagi nad drugim zawodnikiem. Trzy i pół minuty straty do Sama Longa. E, no i pierwszy z Polaków. W gazie jest w tym roku Kacper, kurde. Dzik ostry. Kolejni zawodnicy. Nie wiem, czy Miłosza tam nie widzę i chyba pierwsi zawodnicy na pełnym. E, pierwsi zawodnicy na pełnym e, na trasie. Dajesz, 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 dawaj, dawaj. Lecą pierwsi. Dawaj, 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 dawaj. Większość prosów już na drugim kółeczku. E, amatorzy niektórzy już dojeżdżają e, i zaczynają bieg. Także no za jakieś e, trzydzieści parę, czterdzieści minut sam Long powinien kończyć. No i później już kolejni prosi za nim. Zaraz się na belce o, okaże. Kamil Stępniak czwarty, ale bardzo dobrze odrabiał do Wargi i do Stratmana, więc no pytanie, w którym mie-
One eternity later.
Co się stanęło?
Co, co?
Dobra, słuchajcie, jest dwudziesta...
Pora, pora wyłączyć nagrywanie teraz.
Pora wyłączyć nagrywanie, ale jest dwudziesta pierwsza czterdzieści osiem, czyli dwanaście minut do końca, do końca zawodów i lecimy, lecimy nagrać ostatnich zawodników, którzy się łapią na, łapią na kata. Trochę pokazać wam, jak wygląda to kibicowanie na końcu,
I wszyscy rączki do przodu. Rączki do przodu.
jaka tam jest atmosfera.
I na mój okrzyk.
Okej, kończymy ten odcinek vlogowy. Trochę jesteśmy wymęczeni, ale jest lepiej niż się spodziewaliśmy, tak?
Jest, jest dobrze, tak.
E, kilkanaście godzin kibicowania, milion piątek zbitych, gadania, krzyczenia i wszystkiego innego. Fajnie, że wszystkim znajomym udało się porobić mm, życióweczki, jakieś tam inne rekordy i tak dalej. Pogoda sprzyjała, znacznie lepiej niż zazwyczaj jest to w Gdyni. Mam nadzieję, że ten odcinek vlogowy Wam się podobał. Dajcie znać, czy nagrywać takich więcej z takich wyjazdów, e, gdzie nagrywamy coś dla Akademii i robimy wszystko inne dookoła. Nie jest to wcale takie proste wbrew pozorom. Nawet samo nagranie vlogaska, powiedzmy, że nie jest banalne, ale nagranie wywiadów, vloga, stories, e, reklam i krótkich wywiadów jednocześnie, no to już wymaga jakiegoś tam zaangażowania. Dzięki za wszystkie interakcje. Fajnie, że byliście. Do zobaczenia.